Siemaneczko, z tej strony Mendi. W dzisiejszym odcinku powiem wam o ataku hakerskim, który miał się odbyć wczoraj, albo się odbył wczoraj. Wszystko wam o nim powiem, a wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeżeli zostawicie lajka, to nie żaden haker was nie zaatakuje. Więc każdy like to obrona przed, to taki antywirus przed hakerami. Dobra, drodzy widzowie, jak dobrze wiecie, było pełno wiadomości, że jakiś atak hakerski, wszędzie mi tu gadali, widzowie przychodzą mi na live'a, mówią: Mendi, atak hakerski, jak się obronić, pomóż mi. Ja wam pokazałem na live'ie, trzeba wskoczyć pod kołdrę. Dobra, ale w sumie dobrze wiecie, że wszędzie było o tym głośno i najgłośniej było o tym na TikToku. To robiło milionowe wyświetlenia na TikToku. Atak hakerski. I o co w ogóle chodzi? Wszyscy ludzie się boją. Mówili, żeby wczoraj w ogóle nie grać w Robloxa najlepiej, żeby nie grać w Robloxa wczoraj, żeby nawet nie wchodzić na Robloxa, a wtedy się obronimy. Ale tak samo mówili, że nie wolno mieć Robuxów, nie wolno pokazywać, że ma się Robuxy i kazali wszystkim założyć sobie bacona, żeby nie mieć w ogóle Robuxów. Więc wchodzimy sobie na stronę i, i, i mówili, załóżcie sobie bacony, to się na pewno obronicie, więc żeby się obronić, o, to możecie założyć sobie moją koszuleczkę, to jest taka lepsza baconowa, ale to jest, no. Mówili, załóżcie sobie bacony, to będziecie ochronieni. Mówię, a, no to okej, fajnie, no. To fajnie, spoko, to sobie założę bez niczego takiego, o. To pomyślałem, no dobra, dobra, to jeżeli mam być baconem, o, to sobie założę y, takiego. Mam. Wezmę go jeszcze bez tego. I włosy jeszcze muszę mu zabrać. Y, hej, włosy. Nie mogę mieć nic. O, i będę takim baconem i nic mi pewnie nie zrobią. Nic mi pewnie nie zrobią, więc teraz biorę się, ubieram tu. Dobra, teraz nic mi na sto procent nie zrobię, bo jestem baconem zwykłym. Yy, więc no. I mówili jeszcze właśnie, żeby nie grać, albo żeby wchodzić właśnie jako bacon, żeby nie pokazywać, że ma się robuxy, nie wchodzić na gry, które ma, mamy Game Passy, nie używać tych Game Passów, nawet jak już wejdziemy na jakąś gierkę. No i, i w sumie tak to na TikToku wszyscy mówili, że tak trzeba zrobić. A ja wam powiem, co trzeba tak naprawdę zrobić. Yy, tak naprawdę to wchodzicie w swój katalog, bierzecie sobie swojego skina, ubieracie, ubieracie moją koszulkę, nie no, żartuję, nie musicie mojej ubierać koszulki, ubieracie sobie swojego skina, którym chodzicie codziennie, ubieracie swoją koszulkę. Co jeszcze trzeba zrobić? Gracie w grę, którą najbardziej lubicie. Wchodzicie i gracie grę, którą najbardziej lubicie. Na przykład, nie wiem, jeżeli lubicie jailbreaka, to wchodzicie na jailbreaka i wchodzicie na tą gierkę. I no. No i wchodzicie na tą gierkę, co najbardziej lubicie i najwięcej gracie. I co jeszcze trzeba zrobić, żeby obronić się przed atakiem hakerskim? Pewnie każdy teraz się zastanawia, co trzeba zrobić. W ogóle już mamy, dobra, mamy... Mendi wie, wie jak mówi. Dobra, i teraz jeżeli już mamy ubrane nasz najlepszy skin, jaki, naj, ulubiony, jaki nosimy codziennie, jesteśmy na naszej ulubionej gierce, to następnie No nie powiem o to następnie, ale w ogóle wam powiem, bo cały atak był przeprowadzony przez niby jakieś bunbuny. I mieli nawet oni swoją grę, Bun Bun, na którą wchodziliśmy na live'ie. I była to specjalna gra Bun Bun Meeting. I tu wchodzę ludzie, w ogóle zobaczcie ile lajków w dół. I tu się wchodziło i tu się czekało na atak hakerów. Ja tam wszedłem, było troszeczkę hakerów. W ogóle każdy, kto był hakerem, miał różowy skin nuba. Totalnego nuba, cały różowy skin. I wchodzili na serwery i pisali Bun Bun. I tam, gdzie pisali Bun Bun, miał niby być hak. Od razu informacja, jak już wiecie, jak się obronić. Od Mendiego najlepsze wieści. Ubieracie najlepsze, co macie. Ubieracie, wchodzicie na swoją ulubioną gierkę, a następnie śmiejecie się z całego ataku hakerskiego, bo żadnego takiego nie było i nie będzie. <laughs> Bo nawet jeżeli będzie atak hakerski, to o tym się nie dowiecie, ponieważ Roblox wam o tym nie powie. Po co wam mówił o ataku hakerskim? Plus po co haker miałby się przyznawać? Więc wszystko to było fejkiem. Nie wiem, w ogóle na TikToku tak to się rozniosło. To w miliony wyświetleń na TikToku i było to tylko czystym fejkiem. I takiego ataku nie było. A co to dokładnie było? Jakaś grupka z TikToka po prostu postanowiła, że ubiera się na różowo w nubki i chodzą po gierkach i piszą na czacie bun, bun. I, i o to tu chodziło. I, i to wszystko. I, I nie było żadnego ataku hakerskiego. Po prostu wchodzili, takie, na przykład ty, wszedłeś sobie na gierkę, pisałeś bun bun, atak hakerski. Po pierwsze, hakerzy nigdy się nie przyznają, że to atak. Dlaczego? No bo tak naprawdę Roblox mógłby się przygotować. No i tak naprawdę to, nie wiem, o, to tak jakbyście mieli okraść kogoś dom. No, to powiecie mu, ej, ziomek, będę u ciebie jutro kradł w twoim domu. No to chyba wiadomo, że on się zabezpieczy, że już się nie ukradł. Więc tak samo hakerzy raczej nigdzie się nie ogłoszą, że coś zaatakują. Jeżeli się ogłoszą, no to ogłoszą się po ataku, pochwalić się, że udało im się to zrobić. Tak jak na przykład słynne ataki na przykład na jakieś y, strony rządowe lub słynne ataki na YouTube'a. Wszystko było ogłoszone po ataku. Dlatego, żeby nikt nie mógł się przygotować na taki atak. Y, I było ogłoszone po ataku, że udało mi się to zrobić. Jestem super. No bo jeżeli by się, to, to mówię właśnie, to jest przykład, a, a haker nigdy się nie ogłasza, że będzie coś atakował. Jeżeli się ogłasza, to znaczy, że to nie jest haker, chce tylko zyskać fame i udawać, że jest głupi, głupio mądry. I, i, i nie ma takich hakerów, którzy się ogłaszają. Nie ma. Hakerzy, którzy się ogłaszają, to nie hakerzy. Ponieważ, no, mówię, to tak jak jest z domem. Chcę wam coś ukraść, idziecie do kolegi, ja ci jutro coś ukradnę. Dobra, spoko. No, jakby Roblox wiedziałby się zabezpieczył przed tym, jak tylko mógł. No, no to no, nie da rady tak, po prostu tak <laughs> powiedzieć. Więc żadnego ataku nie będzie, nie bójcie się swoje konta, ubierajcie się szybko w swoje skiny, wchodźcie w swoje ulubione gierki, grajcie w Robloxy tyle, ile możecie. Bo żaden Roblox nigdy nie zostanie zhak-, znaczy, Roblox, nie mówię, że nie zostanie zhakowany, bo zostanie zhakowany. Tak jak wam sobie powiem przykład idealny, moje konto do Minecrafta zostało trzy dni temu zhakowane i ukradzione. Ale może to powiedzieć nie zhakowane. Bardziej został zhakowany Minecraft. I od razu informacja dla was taka ciekawa. Jeżeli gracie w Minecrafta, zmieńcie jak najszybciej hasło do swojego konta, ale pamiętajcie, na jakie zmieniacie. Dlaczego? Bo właśnie Minecraft został zhakowany, ale ktoś o tym wiedział, że Minecraft został zhakowany? No nikt. Haker się do tego nie przyznał. Ukradł wszystkie loginy, wszystkie hasła. No i akurat przez to, że je ukradł, ja straciłem swoje konto. Ale odzyskałem. Odzyskałem, tylko zmienili mi skina. Na szczęście nie zmienili mi niku. No, ale no jest ten minus, że yy, właśnie haker się nie ogłasza i może nie bójcie się. Jeżeli cokolwiek będzie, jakiś atak hakerski, yy, wiadomo, będzie ogłoszony po, to was szybko poinformuję, co trzeba zrobić, żeby się zabezpieczyć. Ale pierwsze, co usłyszycie, że jest atak hakerski, ale już po, że wykradli hasła. Ja wam powiem na tym odcinku, zmieniacie swoje hasło do konta. Ja tego zapomniałem zrobić, no i mi włamali się na konto w Minecrafcie. Na szczęście nic się takiego nie stało. Kwadratowa masakra się skończyła i nie weszli na kwadratową masakrę. No, ale tylko zmienili skina. Więc weszłem, zmieniłem sobie login, has-, hasło sobie zmieniłem, więc jest luz. Więc pamiętajcie, nie ma żadnych ataków. Gdzie ty jesteś? I pamiętajcie, wbijajcie te w ogóle sezon pasy. Te, tu levele. Wszystko, co tu jest. Bo muszę to dzisiaj z wami zrobić. Ja kolek dziesięć tysięcy bez... Ja nie wierzę. Rob muzeum, to jest łatwo. Cargo train and passenger. Czemu takie trudne tu dają? Aresztuj dwóch kryminalistów bez umierania. Aresztuj... Nie. Aha, dziesięć tysięcy bounty bez umierania. Przecież to jest ciężkie. Cholernie. No dobra. Aresztuj dwóch kryminalistów. pięć tysięcy World Criminal Bounty Which Dying. Aha, aresztuj pięć tysięcy. Pop the tires. A, to bardzo proste, to questy są. Więc będziemy to dzisiaj robić. Więc drodzy widzowie, ja dziękuję za oglądanko. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Nie bójcie się ataków, jak będą ataki takie poważne, będę od razu was o tym informował, więc subskrybujcie, żeby właśnie nie przegapić takich rzeczy. Ale też jak chcecie darmowe itemy, to też wbijajcie. Więc ja naprawdę dziękuję. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinku.